Cześć, nazywam się Katarzyna Kaczmarek, jestem współzałożycielką marki Wolność Zdrowie Pasja, którą prowadzę razem z moim mężem Marcinem. Zdecydowałam się na podcast. To jest taki nowy projekt w nowym roku, nowy rok, nowa ja, 2025, moje nowe postanowienie. Próbowałam swoich sił na TikToku, nie do końca się tam odnalazłam. To było zalecenie jednego z przyjaciół, drugi z przyjaciół mówi: Kasiu, załóż podcast i to dosyć często słyszałam, więc próbuję. 4 odcinki, zobaczymy, co wyjdzie z tego. Powiem Wam, że bardzo długo dojrzewałam do tej decyzji, bo ja nie jestem osobą poukładaną. Mam 5 Instagramów i trudno mi jest zaplanować taki perfekcyjny, poukładany odcinek, no ale zobaczymy. Próbuję moich sił. Spisałam sobie mniej więcej punkty, o których chciałabym tu Wam powiedzieć w pierwszym odcinku, w którym głównie chciałabym się skupić na przedstawieniu. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, a więc pierwsza rzecz, może się przedstawię na start, kim jestem. Ukończyłam studia dzienne magisterskie na Politechnice Gdańskiej. To nie do końca była moja pasja, bo ja zawsze chciałam się zajmować ekologią jako dziecko, ale jakoś tak koleżanka poszła na te studia, ja też poszłam i przez jakiś czas nawet fajnie się czułam na budowie, ale im starsza byłam, tym coraz bardziej mnie ciągnęło w stronę naturoterapii, mimo że przez długi czas nie prowadziłam zdrowego stylu życia. Dopiero jak urodziłam córki, to obudziło we mnie taką potrzebę zadbania o siebie i to jest taka potrzeba, myślę, pokoleniowa. Moja babcia zajmowała się naturoterapią, moja mama dużo na ten temat wie, moja <laughs> siostra też dużo się tym tematem interesuje i tak naturalnie gdzieś mnie życie znowu na tą drogę pokierowało, więc w pewnym momencie zainteresowałam się szkoleniami, zaczęłam chodzić na siłownię i tam zaczęłam się interesować, jak mogę się rozwinąć w tematach zdrowego stylu życia, żeby być już taką ekspertką i trochę na tym zarabiać i po prostu przebranżowić się z tej inżynierki. A więc jestem też trenerką personalną po kursie Jakuba Mauricza. To był kurs, który trwał kilka miesięcy i został zakończony egzaminem. Bardzo duża wiedza, bardzo skondensowana i jestem bardzo zadowolona z tego kursu, więc szkoda, że już Jakub ich nie robi, bo były super. Jestem też, wybaczcie, że to będzie takie trochę <laughs> niepoukładane, bo jest trochę stresik, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jestem też doradcą do spraw żywienia. I tutaj powiem Wam, że wybrałam szkolenia, mimo że wiem, że w Polsce bardzo się ceni papiery i bardzo długo myślałam, czy nie iść na dietetykę. Jednak szkoda mi było tylu lat jako mama i stwierdziłam, że ja po prostu chcę iść do ludzi, którzy żyją z tych tematów, robią szkolenia i przekażą mi najbardziej skondensowaną i najbardziej praktyczną wiedzę w tym temacie, więc dużo szkoleń skończyłam, mam segregator wypełniony tymi szkoleniami i cały czas się uczę. Jestem też senior managerem w firmie, która jest liderem światowym w produkcji produktów aloesowych.
I napisałam też książkę na ten temat. Więcej o tej książce możecie przeczytać na profilu Wolność, Zdrowie, Pasja. Tam jest taka, na profilu na Instagramie, tam jest taka zakładka sklep i tam właśnie jest ta książka. Możecie też po prostu do mnie w wiadomości prywatnej napisać. Książka mówi o tym, dlaczego związałam się z tą firmą, jak wyglądały moje początki i jak to się stało, że dzisiaj już żyję po prostu ze współpracy. Udało mi się wyrobić taką dużą bazę klientów już w wielu krajach i po prostu mam dochody pasywne dzisiaj i nadal ten biznes rozwijam. Na co dzień spotkacie mnie na Instagramie Wolność Zdrowie Pasja, gdzie inspiruję do prostych nawyków wspierających cel długowieczność. To jest moje marzenie, żeby jak najdłużej żyć, żeby dożyć moich wnuków w jak najlepszej formie. W późnym wieku zaczęłam rodzić dzieci i to sprawiło, że zrozumiałam, że ja muszę prowadzić bardzo zdrowy styl życia, jeśli chcę właśnie dożyć tych wnuków, a ukształtowała mnie bardzo moja historia, bo jeden z dziadków córek nie dożył mojej młodszej córeczki i to sprawiło, że ja postanowiłam sobie, że u mnie tak nie będzie, że ja i mąż będziemy bardzo długo żyć i dożyjemy naszych wnuków. Obecnie moim celem jest forma do fit sesji, którą sobie planuję na kwiecień 2025 rok. I co miesiąc na Instagramie staram się robić jakieś wyzwania dla mojej społeczności, dla moich obserwatorów, co mi pomaga też się motywować, ale też moim celem jest zbudowanie wokół siebie takiej społeczności, chociażby kilku osób. Ja nie potrzebuję jakby dużej społeczności, ale bardzo zadziałała na mnie wiedza, że jednak jeśli chcemy długo żyć, to musimy się otaczać ludźmi, którzy też stawiają zdrowie w priorytecie. A ja długo byłam gdzieś taką osobą, która dużo uczy, dużo inspiruje, zapala innych, ale brakowało jej w otoczeniu takich osób, które też tak bardzo stawiają w priorytecie zdrowie jak ja. No i stąd odważyłam się na pokazywanie publicznie na Instagramie Wolność Zdrowie Pasja. Wiele lat mnie do tego zachęcali, ale jakoś miałam blokadę. No i jakoś w tym roku dopiero udało się zmotywować. Pomyślałam, że podzielę się z Wami, skąd nazwa Wolność Zdrowie Pasja. To jest taki przypadek. Pamiętam ten dzień, kiedy szłam sobie chodnikiem i kiedy udało się już taką wypracować wolność, że mój mąż nie musiał chodzić do pracy, ja też nie mogłam zrezygnować. Jeszcze wtedy dzieci chodziły, ale ja wtedy poczułam taką ogromną radość. Kurczę, jest środek tygodnia, ja idę sobie rano i jest mój mąż obok i jesteśmy wolni. I mówię: Marcin, wolność, zdrowie, pasja. I on mówi: wow, jaka super nazwa. I jakoś ta nazwa nam bardzo zrobiła wrażenie na nas, że to jest to, co opisuje jakby moje życie. Tą miłość do wolności, tą miłość do zdrowia, tą pasję, ale też słowo pasja jest bardzo szeroko przeze mnie rozumiane. Otaczanie się pasjonatami, wolność, która pozwala skupić się bardziej na pasji, bo na przykład jak zaczęłam pracować jako trenerka personalna, to bardzo wiele czasu poświęcałam na pracę z klientami i brakowało już mi tego czasu na rozwijanie wiedzy w temacie długowieczności.
A dzięki wolności dzisiaj mam dużo czasu na tą pasję. I ta nazwa, słuchajcie, została z nami dlatego, że też jak puściliśmy tą nazwę online, to wiele ludzi powiedziało, że wow, jaka super nazwa. Potem też zaczęli kopiować tą nazwę, zaczynali na przykład zmieniać jedno słowo. No i stwierdziliśmy, że tak, to jest nazwa, przy której chcemy zostać i dzisiaj razem z moim mężem Marcinem rozwijamy tą markę. Skąd pomysł na podcast? Też sobie pomyślałam, że to Wam wytłumaczę. To jest tak, o dużo E, przepraszam, <laughs> trochę stres. Powiem Wam tak. Od lat słyszę o tym, że powinnam ten podcast zacząć prowadzić. Dużo ludzi chwali mój głos. Myślę, że mój głos jest najlepszy wtedy, kiedy jestem naprawdę spokojna i czasami jak komuś nagram tą głosówkę spokojną, to już nieraz miałam taką sytuację, że w ogóle wow, co za głos, muszę Cię poznać. Dziewczyno, na przykład tak dostałam pracę, mimo że spóźniłam się na rozmowę kwalifikacyjną, ale przez to, że osoba, która mnie chciała zatrudnić, usłyszała ten mój głos, mówi, no musiała zobaczyć, kto jest za tym głosem. Więc wiele razy gdzieś to słyszałam, nawet na studiach. Pamiętam, jak kolega mówi, Kasiu, dzwoń do mnie, mówić mi bajki przed snem, bo masz taki przyjemny głos. No i gdzieś to przez lata słyszałam i wiedziałam, że coś z tym głosem chciałabym zrobić. Kiedyś marzenie, jako dziecko chciałam chodzić do szkoły muzycznej, ale no nie udało się. I zawsze gdzieś tam z tyłu głowy zostawało marzenie, żeby kiedyś wydać płytę. Skoro już napisałam książkę, to może kiedyś uda się wydać płytę, ale nigdy nie pracowałam z tym głosem. Więc to jest gdzieś moje pierwsze podejście, dobra, robimy ten podcast. I dużo osób jakby mówiło, ale dopiero kiedy mój przyjaciel Marcin, którego serdecznie pozdrawiam, który jest moim mentorem, inspiracją ogromną, Marcin mówi, Kasiu, załóż podcast. I mówi, zmotywuj się, bo naprawdę widzę Cię w tym, a to jest człowiek, któremu bardzo ufam. I stwierdziłam, no dobra, spróbuję. 4 odcinki, nic mi nie boli, więc nowy rok, nowa ja. Lecimy. I też obserwatorzy moi z Wolność Zdrowie Pasja zaczęli to zgłaszać, że fajnie było, żebym miała ten podcast. Nawet zaczęli mi podawać jakieś tematy podcastów. I tak stwierdziłam, dobra, lecimy. O czym będzie ten podcast? I to już jakby na koniec, tutaj pomyślałam w pierwszym odcinku. Powiem Wam, że wstępnie planuję mówić o tym, o co mnie pytają obserwatorzy Wolność Zdrowie Pasja, czyli o moich fit nawykach, które właśnie pokazuję na Instagramie. Dostałam takie pytania o to, jakie są zalety trzymania nóg przy ścianie, o co chodzi z białkiem na redukcji, bo ja często jakby mówię o temacie redukcji, bo dla mnie odchudzanie zawsze było wyzwaniem. Ja jestem taką sylwetką oporną do odchudzania. Genetycznie też widzę po mamie, że ja mam tą trudną sylwetkę. Więc z racji, że odchudzanie zawsze było wyzwaniem, stało się dla mnie ogromną pasją. Będę też mówić, no na przykład, jak holistycznie zadbać o zdrowie, czy też ktoś mnie zapytał o 5 filarów szczęśliwego życia. Takie różne tematy. Ja chcę być osobą, która przede wszystkim pokazuje, że ja żyję zgodnie z tymi zasadami, które mają mnie doprowadzić do tej długowieczności i dzielić się tym. Jakby nie widzę siebie w roli nauczyciela, bo Myślę, że nie umiem uczyć, ale dużo ludzi mówi, że umiem inspirować. I ja chcę inspirować, bo ja mam ogromny ogień, że chcę być bardzo zdrowa, chcę bardzo długo żyć i taką ogromną determinację do tego celu, więc po prostu chcę się dzielić z Wami tym, co ja robię, co mi pomaga i wychodzę z założenia, że każdy z nas jest inny i w tym nie chcę już być kolejnym nauczycielem od zdrowego stylu życia. Ja chcę być po prostu inspiracją. Jak ja Wam mówię o różnych rzeczach, to nie oznacza, że te rzeczy zadziałają u Was, ale jeśli słyszycie coś i myślicie, wow, to jest fajne, tego chcę spróbować, to będzie najprostsze dla mnie do wprowadzenia, to ja zawsze jestem za tym, żeby gdzieś tam tą jedną małą rzecz wprowadzić i zobaczyć, jak się z nią czujecie. Dlatego robię różne wyzwania co miesiąc, i w tych wyzwaniach chodzi o to, żeby je próbować, aż coś się do nas przyklei i będzie chciało z nami zostać. Więc tak gdzieś wstępnie widzę ten podcast. Mam taką radość, że będę mogła przekazać tą moją pasję, ten mój ogień do tych nawyków i może zainspiruję inne osoby do długowieczności, bo celem jest właśnie stworzenie pasjonatów długowieczności, połączenie tych pasjonatów razem ze sobą. Z tego powodu też wydaliśmy koszulki Wolność, Zdrowie, Pasja. Na Instagramie macie tam podpięty post w tym temacie, bo mam taką wizję, że stworzymy taką społeczność i te koszulki będą właśnie nasi fani, obserwatorzy nosić. I co jeszcze? Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że... Ach, uciekło mi. No nic, to chyba tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak mi poszło. <laughs> Trochę zestresowana, ale jednocześnie jestem bardzo podekscytowana. I może na koniec jeszcze Wam powiem, że kiedy myślę sobie, kurczę, ja się do tego nie nadaję, to jest zbyt trudne, ja nie jestem taka poukładana, to ja zawsze w takich sobie momentach myślę, a może dam komuś odwagę, kto też o tym myśli i brakuje mu odwagi, że nie jest jeszcze taki perfekcyjny, nie ma takiego sprzętu, nie ma takiego, wiecie, takiej wymowy w sobie, jak mają niektórzy podcasterzy, a w ogóle może trzeba jakieś skończyć drogie szkolenia z podcastów, a może, nie wiem, zatrudnić się, pójść do studia. Nie, po prostu trzeba zacząć i nauczymy się w drodze. Z takiego założenia ja wychodzę i mam nadzieję, że Was do tego zainspiruję. Dzięki za dzisiaj. Pozdrawiam.